Dzień dobry, kochani. Chciałem się z wami podzielić ostatnią swoją obserwacją, e, która dotyczy takiego społecznego zesztywnienia. Po prostu no jest za dużo sztywniactwa. Wszyscy jakby kij połknęli, znaczy wszyscy, to może przesada, ale za dużo ludzi. Mało kto się uśmiecha do osób y, obcych, postronnych, po prostu na ulicy. Mm, wszyscy dają takie miny nie za bardzo zadowolone. Wiem, że wiele osób nie, nie zawsze musi się też cieszyć. Jasne. Ale dziwi mnie, że e, tak to na ulicy mm, czy w jakichś sytuacjach codziennych nie rozmawiamy ze sobą właśnie z obcymi osobami. Ale jak już pojedziemy na wakacje, na narty, czy nie wiem, biegacze, jakieś takie grupki, to już wszyscy mogą ze sobą rozmawiać. Już wszyscy są otwarci, tiruriru. No przypomnijcie sobie, na wakacjach, tak? Co chwilę ktoś tam zagaduje, jest miło. Mm, ale na co dzień już nie. Już wracamy do domu, już znowu jesteśmy sztywniacko nastawieni. Nie chodzi mi też o to, żeby każdy do każdego zagadywał. Wiem, że różnimy się temperamentem i nie chodzi mi o to. Yy, jednak ja osobiście lubię, jeśli ktoś mnie, yy, nie wiem, zagadnie o coś prostego, banalnego, wywiązuje się jakaś, jakiś dialog, yy, często fajny, przyjemny. Yy, no i ktoś sobie może pomyśleć, tak, Bartek, będę teraz zagadywał do ludzi na ulicy. Jasne, to odmieni moje życie i w ogóle będzie super. No, jeśli zaczynasz od negatywnego nastawienia w takich sprawach, no to już na samym początku nie jest dobrze. Ale myślę, że trzeba się trochę więcej pouśmiechać do innych, pogadać, żeby to wszystko było bardziej kolorowe. Każdy z nas ma wystarczająco dużo jakichś zmartwień na głowie, a zawsze jest to jakieś okienko, żeby, żeby nawet kogoś poznać. Trzymajcie się, pięknego dnia, na razie.